Czy jest tu ktoś, kto lubi wyprzedaże, a sklep Zara, a wyprzedaże w Zarze? Jeśli tak, to będzie to film dla Was. Cześć kochani, tu Sylwia Shiny Syl, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj, tak jak już powiedziałam we wstępie i widzieliście w nagłówku, zajmujemy się wyprzedażą w Zarze. Normalnie było to tak, że w pewnej dacie nagle sklep zmienia się i wszystko jest ułożone kategoriami. Na każdej rzeczy jest czerwona metka i są wielkie tłumy i bałagan i tornado. Ale w pandemicznej rzeczywistości wygląda to inaczej, ponieważ Zara po prostu niektóre rzeczy oznacza metką special price, czyli to jakby nie jest taka standardowa wyprzedaż, tylko nazwana special price, która jest jednak wyprzedażą, bo jest taniej. I o tyle jest to fajne, że serio jestem objęta najnowsza kolekcja i rzeczy, które są bardzo klasyczne, jak na przykład beżowy garnitur czy biały, z lekką nutką trendu, bo ten biały ma krótki żakiet, co Wam zaraz pokażę, co jest teraz bardzo modne, ale też rzeczy nawiązujące do teraz obowiązujących trendów. Pomarańczowy garnitur, fioletowa sukienka, tutaj właśnie widzicie pastele. Można znaleźć prawdziwe perełki taniej i wyszukałam Wam tu takie. Razem będziemy je mierzyć, oceniać i zadecydujemy, co warto na tej promce kupić, a czego totalnie nie. Wkleję Wam oczywiście referencje do każdej rzeczy, no i przy okazji zobaczycie, jak wyglądają w ruchu i w stylizacjach. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was pomocny, że Wam się spodoba, że będziecie się dobrze bawić i miło tutaj spędzimy razem czas. Jeśli tak, to pamiętajcie łapka w górę, a wszystkie nowe osoby, które chcą mieć powiadomienia o nowych filmach, to klikajcie, subskrybuj. Nie może się obyć bez wstępu o moich dodatkach. Pierwsza stylizacja to będzie taki 80sowy mundur, w którym ja już od dłuższego czasu czuję się naprawdę super. Na pewno zauważyliście, że spodnie slouchy to jest to, co Shiny lubi ostatnio najbardziej. Ja mam takie poczucie, że zakładam slouchy, zwykły t-shirt i od razu robi to robotę. I do tego outfitu zamówiłam rzeczy, których mi brakowało. Gdzie? W sklepie, w którym jest wszystko od ręki to, czego potrzebujesz. Czyli na Allegro. No i tak wygląda ten outfit. I jak myślicie, co by się tu do niego przydało? O pomoc poproszę Cyryla. Tym razem będę wdzięczna, jeśli we mnie czymś rzucisz i chciałabym, żebyś we mnie rzucił tą szarą kopertą.
3, 4, 2.
Nie, no weź, to już jest nudne, Cyryl!
To jest to twoje koperto?
Tak. Rzucający i łapający, jak widzieliście, nie byli najlepszymi osobami na WF-ie. <laughs> Także tak, kosztował 40 zł. Wygląda tak. Robimy razem unboxing. Come to mommy!
Widzicie, to jest taki masywny, srebrny łańcuch, taki, który podbije stylówę. On po prostu sprawi, że będzie jak?
Ja pamiętam w ogóle, że w gimnazjum...
W bombę! <laughs>
Ja pamiętam, że w gimnazjum na takich się nosiło klucze. Pamiętasz, skejci mieli takie łańcuchy do spodni.
Tak. A ja byłam skate'em. Ja w gimnazjum byłam skate'em.
A miałaś taki łańcuch?
Nie. Ale miałam takie fatlace'y, chodziłam na breakdance'a i w ogóle różne dziwne rzeczy, więc się działo.
Bo w gimnazjum nie było Allegro, to dlatego.
No. Było!
Było.
I ja, ej, wiecie co ja robiłam? Wyprzedawałam Lego, żeby kupić ciuchy. Ja byłam wtedy naprawdę jednym wielkim handlarzem internetowym. No, ja sprzedałam Belleville Lego wszystkie moje. No, ale trudno, no trzeba było sobie radzić. Tak wygląda łańcuch. W tej stylówce zobaczycie Balenciagi już za sekundę, jak się przeniesiemy tam do tyłu, ale właśnie jeszcze chcę te dodatki Wam pokazać. I Cyrylu poproszę o rzucenie białych i czarnych skarpetek.
Już się przestraszyłem, że chciałeś, żebym rzucił w ciebie Balenciagami.
O kurde, to by się mogło skończyć wizytą w szpitalu, bo jeden waży prawie kilogram. A mogłoby się zdarzyć tak, że dostałabym nimi w głowę. A dobra, to rzuć jeszcze te trzecie, bo zamówiłam 3 pary. Od jednego sprzedawcy, więc stwierdziłam, za jedną przesyłką będzie ideolo. Oczywiście wkleję Wam linki, screeny, jaka to była <laughs> aukcja, żeby było Wam łatwiej. I tutaj takie o. Są takie klasyczne, długie skary. Wzięłam i białe, i czarne, ponieważ jeśli buty mają biały środek, lubię mieć białe skarpety, a że Balenciagi mają środek czarny, to wybrałam do nich te i za moment je zobaczycie, jak wyglądają na mnie. Wisieneczka na torcie, a raczej czapeczka Adidasa.
Teraz powinnaś biec do bazy.
Oldschoolowym logo Adidasa i jest w kolorze, który jest teraz mega modny. Wiecie, że pastele są teraz totalnie na czasie. Już Wam mówię, ile kosztowała. 69 zł. No więc też myślę, że spoko. Okej, to myślę, że mogę się przebierać.
Jak ty byś się tak nosiła, jak my się poznaliśmy, to byśmy się nie poznali, bo bałbym się podejść. Wyglądasz tak naughty i szałowo, jak taka, wiesz, dziewczyna, co idzie przez high school i wszyscy schodzą do swoich szafek tam na bok, a ty idziesz, idziesz i...
W bombę? Tak wyglądają moje nowe dodatki. Myślę, że tego mi brakowało, bo ja miałam tylko czarną czapeczkę i to już po prostu było nudne. Spodnie to są slouchy, czyli krój, który jest baloniasty, który z pozoru pogrubia, no bo widzicie, jak się w nich wygląda, ale mi ten lumpiarski styl jakoś ostatnio bardzo odpowiada. No i tym samym, jeżeli tutaj odsłonimy kawałek brzucha, to jednak podkreślamy, że ta figura tam jest pod spodem, pod tymi spodniami. Żakiety krótkie, obecnie bardzo, bardzo modne, powróciły. Pamiętam, że kiedyś nosiło się takie krótkie, nie no, nie wspominam o bolerkach, które są postrachem totalnym, ale te krótkie kiedyś już były lata temu i teraz właśnie powróciły. Zobaczcie, jak będzie zapięty i mam do niego też jeszcze spodnie, więc zobaczycie, jak wygląda w eleganckiej odsłonie, takiej bardziej biurowej.
Prezentuje się tak. Myślę, że jest to bardzo ładnie skrojony żakiet. Świetnie leży w ramionach i uważam, że właśnie takie rzeczy na promkach warto kupować, bo to jest coś, co będziecie mieć na lata. Taki garnitur można założyć nawet na jakieś rodzinne okazje. Do biura oczywiście, na rendezvous, jakieś chrzciny, takie rzeczy. Jeśli nie macie ochoty na sukienki albo nie lubicie, to to będzie ideolo. Ten top wygląda...
O ja. Pokaż ten top. No pokaż ten top.
Zdjęłam biustonosz, a on jest o tyle gruby, o tyle gruby materiał, że nic nie prześwituje, co jest fajne, bo inaczej nie czułabym się komfortowo. Jedyne, co mi się nie podoba, że tutaj tak ten materiał się marszczy.
Mhm.
Żakiet jest genialny, c'est génial. Top. Denerwuje mnie chyba to, chociaż on był bardzo tani. Ja wam wszystkie ceny dam w opisie, ale z tego co pamiętam 24 zł kosztował, no więc nie jest to dużo, ale on też sam w sobie nie jest duży, więc <laughs> to się wszystko kalkuluje.
A to w tych sklepach się płaci za ilość beli materiału zużytej?
<laughs> No na to wychodzi. A slouchy wyglądają tak, jaki ja wzięłam rozmiar? 38. Tak wygląda 38. Czy w 36 bym się wcisnęła? Chyba tak, po prostu one by wtedy były wyżej, więc widzicie, w zależności co lubicie. Większy rozmiar będzie bardziej na biodrach, a mniejszy byłby tu wyżej i myślę, że mniejszy by wyglądał jeszcze lepiej, bo wtedy też byłoby tu krócej. No.
Ocena Cyryla 10 na 10. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, przebieram się, do widzenia. No ale nawet poprawki Cyryla chyba tu nie pomogą, bo tu następuje rzecz bardzo przykra. Coś, czego ja w spodniach w kant nienawidzę, kiedy kant jest kantem, w pewnym momencie znika, aby znowu stać się kantem. I <laughs> ja czuję się totalnie wykantowana w tych spodniach, bo to oznacza, nie wiem, czy że uda są za grube, spodnie są tu za wąskie.
Czy czujesz się wykantowana? To znaczy, że się nie uda.
To tak, są dwa uda i tu się to nie uda.
Te spodnie to jest takie mocne 1 na 10.
Tak, więc już się ich pozbywamy szybko. OMG!
Oh well.
Fiolet z beżem, OL. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają, te dwa kolory together. O ja, bosko. Nagle okazuje się, że top jest taki uniwersalny, że będzie pasował do każdej stylówki, co by
Czekaj, to jest ten top, co powiedziałeś, że jest słaby?
No bo tu odstaje, ale zauważ, że on pasuje do wszystkiego. Może dlatego, że jest czarny, jest topem i co, w topie może nie pasować. Ale tu chciałam wam pokazać spódnicę. Zróbmy tak, żebyście ją widzieli. No uważam, że jest cudna. Jest to najgorętszy kolor w tym sezonie, więc trzeba się liczyć z tym, że możliwe, że za kilka miesięcy na fiolet nikt już nie będzie miał ochoty spojrzeć. Czasem jest tak, że jakiś kolor zostaje z nami najdłużej, ale z fioletem nie wiem jak będzie. No ale tak jak na teraz, no do tych sandałków, no uważam, że ślicznie i do długiej marynary już robi się tak bardziej z pazurem. I do tej marynary jeszcze mam spodnie, więc zobaczycie, jak wygląda garnitur.
Ocena Cyryla to znowu jest stylówka 10 na 10. Proszę o wstawkę z Harry'ego Pottera, well done.
Ho, ho! Well done! Moja miłość do plisów, która się ciągnie od czasów dawnych, rozgorzała na nowo.
Wezmę tak znowu. No ta spódnica. Nie, no to jest cudo. Ja nie wiem, czy to widać w kamerze, ale ja to widzę w lustrze, że ona w ruchu wygląda fenomenalnie. No cudnie. Po prostu ten kolor tak odbija światło, że to jest coś
Ała! Au! Coś po oczach mnie, a to światło, tak?
Jezu, ja się przestraszyłam, że ty kroisz coś dla Oliwiera. Słuchajcie, mogę wam na maksa polecić, jeśli lubicie plisy, idźcie w to. Jeśli nie lubicie, to dzięki niej polubicie. I znowu do długiej marynarki. Jak ja to lubię, długą marynarę do spódnicy.
Jak ona to lubi, jak ona to lubi.
I tu pojawia się nie lada niespodzianka, bo spodnie mają ten sam rozmiar, co te białe, co mi wykantowały, czyli M, i tamte były u góry dobre, w udach się rozjeżdżały, a te są za duże.
Czyli pojawiła się niespodzianka, a zniknęły stopy.
Tak. <laughs> Fajnie w sumie. Lubię długie spodnie, ale no nie, ewidentnie za duże. Ciekawe, jakby eska wyglądała, tylko te mają niewątpliwy plus taki, że mają zaszyty kant. Czyli on się wam nie rozprostuje, bo on jest tutaj fabrycznie dorobiony, więc ten garnitur, słuchajcie, moim zdaniem bardzo na tak, ale uważam, że spodnie powinno się brać mniejsze niż standardowo.
A w tym rozmiarze brałbym je tylko na spacer w deszczowy dzień.
<laughs> Ej, jak to kiedyś się nosiło dzwony, no nie?
One zawsze były takie uciapkane.
W gimnazjum i jak był deszcz, to dziewczyny miały taką wodę dotąd, nie? Piżamowy trend. Powiem wam, że to jest takie wygodne.
Dostosowałaś się do godziny nagrania.
Bez kitu nagrywamy tak wcześnie. O, zdecydowanie fajniej wygląda schowane. W sumie można tak zostawić. Przód się chowa, tył. Przód się chowa, tak, tył się nie chowa, bo one ma tutaj taki ogromny rozporek, więc właśnie można sobie to robić tak, albo jedną połę. No mi się to podoba, spodnie by były do skrócenia, ale u krawcowej, no to to jest kwestia kilku złotych. Nie, tak to nie wygląda. Nie bierzcie przykładu ze mnie, nie wierzcie tego tak, ale skoro już to rozpijam, to zobaczymy, jak wygląda ze schowaną jedną połą. O, i to już jest coś, co mi się na przykład bardzo podoba. Ma kieszenie? O tak, Jezu. Bez kieszeni to by było gorzej, bo nie wiem czemu, ale człowiek tak lubi sobie tak zasadzić te ręce. Cyryl lepsze niż moja piżama z jednorożcem?
Wiesz co, no nic nie przebije twojej piżamy z jednorożcem.
Aż mi kok opadł, smutna Emi, opadł jej kok.
Kolor taki jest bardzo piżamowy, jak Stanley Ipkiss. Pamiętasz? Poznali go, bo miał taką paskudną piżamę.
Kolor jest taki 70sowy, nie? Lata 70. Końcówka serialu Mad Men.
Kojarzy mi się z pewnego razu w Hollywood.
Dzisiejszy film będzie prawdziwą gratką dla fanek garniturów, bo tyle garniturów, co w dzisiejszym filmie, to tu jeszcze chyba nigdy nie było.
To jest taki tak zwany hit Instagrama. Ja go widziałam już u wielu lasek i słuchajcie, nie dziwię się, że jest hitem, bo jest naprawdę uszyty z fajnego materiału, super leży i można sobie tę marynarkę potem wykorzystać do wielu, wielu stylizacji. Kolor jest bardzo oryginalny, ale będzie się super komponował z fioletem, z miętą. Super będą to połączenia. Podobnie jak w tym beżowym, fabrycznie zszyty kant, czyli on się Wam nie rozejdzie na nodze. Ja mam rozmiar M i górę i dół i spodnie są na mnie trochę za duże, więc ja bym chyba musiała pójść w szkodę albo pójść w eskę. No niestety, chyba że u krawcowej sobie tutaj zmniejszę i lekko skrócę. Może to jest niegłupie, bo w udach leżą spoko. Eska chyba byłaby tu za bardzo spięta i wtedy byłby taki klimat nie za fajny, więc czasem właśnie warto sobie tu zmniejszyć, tu skrócić. Au!
Na nagraniu tego nie widać, ale w ogóle ten garnitur bardzo wydłuża i wysmukla sylwetkę. A mój...
Nie widać tego na nagraniu?
No nie tak bardzo.
To dlaczego tak ustawiłeś kamerę, że nie widać?
Ze mnie taki operator jak...
Świetny jest z ciebie operator, co ja bym bez ciebie zrobiła. W takim razie musicie Cyrylowi uwierzyć na słowo. Ale ja się czuję w nim taka długa.
Mhm.
No.
Lady Żyrafa.
<laughs> Teraz przechodzimy w taki top. Będzie się działo. Bluzka, a nie top. I ja się czuję w niej jak trzydrzwiowa szafa. Czujesz to? <laughs> No nie.
Nie wyglądasz grubo.
Nie? Mam wrażenie, że wyglądam jak amerykański futbolista. Był dziś baseball, teraz futbol.
Nie no, faktycznie <laughs> trochę jak strój kosmiczny.
Ona ma tak wielkie poduchy, że to jest szok. Aż mam wrażenie, że mi to ciąży na ramionach. No, jestem na nie, jeśli chodzi o tę bluzkę.
Ja ogólnie nie wierzę, że taka moda wróciła, nie?
<laughs> Tak. Znaczy kołnierz, dekolt to jest świetne, ale ja nigdy nie widziałam tak wielkich poduch. To nie są te poduchy jak w tych bluzkach, co tutaj lekko poszerzają. To jest poczucie, jakby tu były wszyte z trzy. Co do spodni, to są kuloty i uważam, że leżą świetnie. Mają taki gruby materiał, który wszystko dobrze trzyma w ryzach, bo czasami tak jest, że białe spodnie są lekko prześwitujące, coś tam, wiecie, jakaś fałdka, jakiś celulicik, oj! A te, kurcze, takie są fajnie przylegające, naprawdę.
A takie spodnie są w ogóle teraz modne?
No. A co, czemu nie?
Bo są zupełnie inne od slouchy i mi się kojarzą, że są niemodne.
Tak. Są inne od slouchy, bo to inny model. <laughs>
Rozumiem, rozumiem, fair enough.
No kuloty. Zara mówi na nie kuloty, chociaż ja zawsze myślałam, że kuloty są już tu szersze.
A podwiń tą bluzkę tak, żeby było widać kawałek tak zwanego ciałka.
Tak.
Super, ale ogólnie nie kupuję tej stylówy.
Znaczy nie, góra out, ale spodnie?
Chyba żadnej z rzeczy osobna, ani wszystkich razem, wiesz?
Tak?
No.
Ja spodniami jestem zachwycona.
Jestem ciekaw, co dziewczyny sądzą i chłopaki.
No. W ogóle dawajcie znać, z czym jesteście na tak, z czym na nie i może coś z tych rzeczy macie.
I polecacie czegoś, jakiś szczegół, którego ja nie zauważyłam.
I na Instagramie zobaczycie codzienne stylówy.
Mhm.
Bo ty masz taki zwyczaj, nie? Że na stories codziennie rano pokazujesz, jak się ubrałaś, nie?
Tak, a poza tym mam taki zwyczaj nie pożyczaj. Sorry, ale mi się zrymowało, musiałam to powiedzieć.
Jeszcze lepszy nie oddawaj.
Nazwa tego topu to popelinowy top. Jest popelina. <laughs> Daj, daj, daj. Mi się nie podoba.
Mi się też nie podoba, dziękuję.
Dziękuję. Sukienka fioletowa. To widzicie? Jezu, ja się cały czas tu obijam. Mam tu za mało miejsca. Przyjemna jest, ja bym ją tak określiła. Taka wiecie, na teraz, na wiosnę. Krokus. Dekolt fajnie zakryty, nic nie będzie wystawało. Ramiona lekko osłonięte, delikatnie spływa tutaj po biodrach. No,
Wydaje mi się, że to jest taka sukienka, że do niej po prostu nie można się przyczepić.
tak, że jest taka poprawna.
Mhm.
Taka poprawna sukienka. A no.
Zwiewna, dziewczęca, lekka, trochę na każdą okazję, z wyjątkiem tych najbardziej formalnych, ale można w sumie na wesele na taką iść, nie?
Tak.
No.
I kolor modny. Jestem na tak. Mała czarna, no bardzo elegancka, ładnie tutaj opina ciało, naprawdę ma fajnie wymodelowaną talię. Czuję się w niej bardzo komfortowo, będzie super wyglądała do wszelkiego rodzaju dłuższych marynarek i dodatkowo te ramionczka można sobie wyregulować, one są wiązane, więc można sobie ją dopasować, więc ja jestem na tak.
Podobnie jak poprzednia, taka elegancka i na każdą okazję, z tym, że ta jest chyba jeszcze bardziej wszechstronna, bo możesz ją...
No, ta będzie na lata, bo takie czarne na ramionczkach to słuchajcie.
Mhm. Drogie dziewczyny i drodzy chłopacy, takie sukienki to się nie starzeją po prostu.
Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny, że ułatwi Wam zakupy, pomoże w decyzjach. Dajcie znać, która stylówka podobała Wam się najbardziej i widzimy się w kolejnym. Pa!
Nie, czekaj.
Co?
A klasyczna wstawka, że wszystkie nowe osoby zapraszamy do subowania kanału?
Racja! Zapraszamy do subowania, a jeśli Wam się podobało, to łapka w górę!
Zapraszamy! I teraz dopiero możemy się pożegnać.
Pa!
Cześć!